Hej, z tej strony Niedźwiedź, dzisiaj zaprezentuję wam tutaj Spectator Moda na grze League of Legends. Jak widzimy, to jest ten spektat- Spectator Mode, który chyba zapowiadał e, Riot. Jak widzimy, mamy tutaj parę opcji. Możemy sobie z-, y, schować tą tabelkę. Możemy też przewijać bądź od razu patrzeć e, w aktualnym czasie, co się dzieje. Więc zrobimy sobie to teraz. I pokażę wam tylko teraz taki też fajny bajer, na pewno to już jest włączone. Właśnie tą kamerę właśnie, która ona sama przeskakuje, ja nic nie robię. Yy, I ona sama przeskakuje tam, gdzie się dzieje jakiś gang albo coś w tym stylu. Jest to naprawdę fajne, jest to naprawdę ciekawe. Jak widzicie, o, ja nic nie robię, mam myszkę, tylko sobie myszką ruszam. A kamera sama lata za postaciami. Jak widzimy, jest to już końcówka meczu, więc za dużo wam tutaj nie pokażę. Ale to jest tylko takie, taki rzut okiem na, na ten nowy tryb. Widzimy, jest to dość ciekawy tryb i będzie to dość ciekawy tryb. Więc widzimy, to jest, to jest, to jest ten sam, y, ten, ten sam Spectator Mode, ta sama tabelka co w normalnym.
Purple team's turret has been destroyed.
Więc nic się tu nie zmieniło. Widzimy, kamera ładnie tutaj podąża za nimi i wszystko jest naprawdę fajnie zrobione. Widzimy, możemy jeszcze sobie spowolnić. Możemy sobie na przykład przewinąć trochę tą akcję, która była. Jeszcze trochę. Przy, y, przyspieszyć do normalnego czasu.
Purple team's turret has been destroyed.
I to wszystko w czasie rzeczywistym, bez takich dużych dogrywań. I możemy zobaczyć, jak ta akcja wyglądała. Widzimy ładnie tutaj Miss Fortune sfidowana. Dokładnie. <clears throat> Jest to dość fajnie zrobione, ciekawie to wygląda, przyznacie. To bez żadnych takich lagów, bez niczego. Mam nadzieję, że serwery nie będą lagowały przez to i możemy sobie teraz backnąć, czyli wrócić do momentu, w którym gra jest naprawdę. Więc jak widzimy, jest to dość ciekawy bajer, który będzie dodany do Lola.
Shut down.
Widzimy, to będzie zaraz akurat eksplozja Nexusa, może sobie spowolnimy, może być coś ciekawego. Jeszcze możemy nawet sobie pauzę zrobić i zobaczyć, kto gdzie stoi i takie różne bajery.
Purple team's turret has been destroyed.
Wrócimy sobie do tego momentu, gdzie oni już grają.
Purple team's turret has been destroyed.
No i mamy właśnie koniec.
Purple team's turret has been destroyed.
Mecz trwał tylko dwadzieścia jeden minut, to dość mało.
Executed. Killing spree.
A Miss Fortune widzę, tutaj twardo puszuje.
Purple team's inhibitor has been destroyed.
No.
Double kill.
No i dobra, to był Spectator Mode. Więc mi się zdaje, że to będzie ciekawy, ciekawy, ciekawy feature w tej grze. Trzymajcie się.